Adam Scott, grający Marka, zdecydowanie rozczarowuje mnie. Dużo bardziej podobała mi się jego kreacja w sezonie pierwszym. Tu dochodzi nawet do momentu konfrontacji obu rozdzielonych fragmentów człowieka, więc mamy Marka in i Marka out i nawet jest taka scena, że oni się spotykają ze sobą i rozmawiają. I to jest taki moment, no, w którym Adam Scott grający tę postać ma okazję pokazać maestrię aktorską. I moim zdaniem jemu się to nie udaje. Jemu się nie udaje tak, jakby to moim zdaniem mogło wypaść. Nie udaje mu się zróżnicować tych postaci wystarczająco dobrze, jeśli idzie o grę aktorską. Właściwie to dotyczy wszystkich rozdzielonych postaci, ale jest jedna, która ratuje sytuację i która moim zdaniem jest takim blaskiem tego drugiego sezonu największym. I to jest postać grana przez Patricia Arquette. Postać się nazywa Harmony Cobel.